Ta forma tego typu szkoły pozwala dzieciom samodzielnie się rozwijać. One uczą się samodzielności, uczą się samodzielnej pracy, uczą się odkrywania, poznawania, gdzie nauczyciel tak naprawdę jest osobą towarzyszącą, jest takim tutorem, a tak naprawdę całą pracę wykonują uczniowie.
Nasze dzieci są bardzo aktywne i nawet jeżeli czegoś nie wiedzą, to się tego nie boją. I to jest też dla nas takie bardzo ważne, że nie łapiemy ich na błędach, tylko staramy się stworzyć taką atmosferę, żeby dziecko nie bało się przyjść i powiedzieć, że czegoś nie rozumie. Więc jest po prostu przyjaźnie, tak? My tutaj bardzo chcemy, żeby czuli się bezpiecznie. Rozmawiamy z nimi dużo. Rola nauczyciela jest, no właśnie, to, to jest to bycie towarzyszem, czyli osobą, która jest obok. Jesteśmy razem z dziećmi na, na śniadaniu, spożywamy go razem przy dużym stole w kuchni. Siadamy razem, rozmawiamy, śmiejemy się. To jest też, myślę, coś, co wyróżnia nas od innych szkół, które mają po prostu zwykłe, tradycyjne przerwy, gdzie nauczyciel raczej jest obok klasy, a nie razem z nią. Każda klasa ma swoją salę lekcyjną, w której są ustawione regały, na których są pomoce Montessori. Są to takie pomoce, które mają właśnie pozwolić dziecku doświadczyć czegoś, ponieważ wielu z nas uczy się jednak nie tylko za pomocą wzroku czy słuchu, lecz za pomocą właśnie ruchu, układania różnych rzeczy. I staramy się dzieciom zapewnić tę możliwość. Oprócz tego staramy się, żeby w każdej klasie był dywan. I tak też jest, ponieważ służy nam to do przeprowadzenia różnych rozmów z dziećmi, ale również na przykład do prowadzenia lekcji. Wtedy, kiedy chcemy przedstawić jakieś karty, pokazać materiał, jak z nim pracować, to właśnie zapraszamy dzieci do kręgu i pracujemy w kręgu. W naszej szkole nie ma ocen, dlatego że nie są nam one do niczego potrzebne. Dajemy uczniom informację zwrotną. Na przykład wczoraj klasa czwarta pisała dyktando biegane. No i potem, kiedy pytam, jak poszło, to uczeń mówi, no dzisiaj zero błędów. Okej, super. A pytam kolejną osobę, a jak tobie poszło? No pięć błędów. Ja mówię, no to, ale chyba było lepiej, bo w zeszłym tygodniu było więcej. Tak, w zeszłym tygodniu było dziesięć, teraz mam tylko pięć. Więc nie łapię na tym, czego nie potrafią, tylko wzmacniam to, że jest postęp, jest progres. Jest, jest to dzieciom bardzo potrzebne. To właśnie, żeby ich nie łapać na tych błędach, tylko pokazywać, że to, co zrobiłaś, zrobiłaś na swoim poziomie, to jest świetne. Dzieci nie mają prac domowych, dlatego że każdy z nich ma swoje życie. Tak samo ja po szkole nie pracuję już, nie mam obowiązku siedzenia i robienia jakichś rzeczy po szkole. Tak samo dzieci powinny odpoczywać, dlatego albo zająć się swoimi rzeczami, więc nie ma żadnych zadań domowych. Dzieci dlatego z przyjemnością tutaj przychodzą, ponieważ uczymy się tylko tutaj. A w domu mogą robić, mogą być kim chcą, mogą czytać książki, mogą chodzić na zajęcia teatralne, rozwijać swoje zainteresowania i dzięki temu iść do przodu w tym, co jest dla nich ważne.
Dlaczego innowacja? No nie ukrywam, że na pewno inspiracją był Dom Montessori w Koszarawie. To była, to była taka pierwsza inspiracja i taki pierwsza, pierwsza zapalona lampka w mojej głowie, że można byłoby coś takiego zrobić we Wrocławiu. A równocześnie to, co dało, co, to, co działo się tutaj wewnątrz, czyli to, co robiliśmy dla uczniów w edukacji domowej, czyli robiliśmy pracownię Montessori. No i stąd pomysł właśnie stworzenia takiego domu Montessori we Wrocławiu. Bardzo ważnym elementem tej szkoły jest to, że jest ona połączona z edukacją leśną, czyli tak naprawdę dzieci są tu trzy razy w tygodniu, a dwa razy w tygodniu mają na powietrzu. Czyli jakby ta podstawa programowa ym, nie musi być tylko realizowana tutaj w budynku, ale jest ona realizowana na zewnątrz, czyli obcują z przyrodą, obcują ze sobą, yy, odkrywają to, co w różnych porach roku, to, co mają dookoła. I myślę, że ym, to też było coś, co zadecydowało o tym, że chciałabym, żeby ta szkoła właśnie tak wyglądała, a nie znam szkoły we Wrocławiu, która by w ten sposób działała. Więc stąd taka decyzja, że chcemy w tą stronę iść.